Loic Nervi pochodzi z Prowansji we Francji, jest piekarzem i przedsiębiorcą. Gdy usłyszał o wybuchu wojny na Ukrainie, wyposażył swoją mobilną piekarnię i samotnie wyruszył do miejscowości przyfrontowych, aby wypiekać i rozdawać chleb mieszkańcom tych terenów.
Donc l'année dernière, j'étais allé à Kherson.
W zeszłym roku pojechałem do Chersonia, w tym roku pojechałem do Charkowa, aby upiec chleb dla cierpiącej ludności. Byłem wszędzie, we wszystkich małych wioskach, które poniosły ciężkie konsekwencje wojny. Dzięki mojej humanitarnej mobilnej piekarni udaje mi się w pełni samodzielnie przygotować chleb na miejscu. W Chersoniu francuski piekarz spotkał polskich i ukraińskich wolontariuszy z fundacji PolandHelps. Loic Nervi nauczył ich piec chleb, a oni zakupili mąkę i olej oraz zorganizowali wyjazd bezpieczną trasą tam, gdzie pomoc była najbardziej potrzebna. Ostatnio przez prawie miesiąc przebywali w obwodzie charkowskim.
Jeździliśmy z nim po takich miasteczkach, wioskach, właśnie gdzie nie funkcjonuje normalnie handel, tak, gdzie naprawdę nie da się kupić czegoś w sklepach, ale zauważyliśmy, że to też jest ważne psychologicznie dla ludzi, tak, nie tylko, że dostają chleb, ale że ktoś do nich przyjeżdża i z Polski, i z dalekiej Francji. I naprawdę tyle uśmiechów i na twarzach starszych osób, i na twarzach dzieci już dawno nie widziałem.
Бог вас благословить во сто крат.
Niech Bóg stokrotnie Wam błogosławi za Waszą pomoc. Serdecznie dziękuję w imieniu swoim i całej naszej społeczności.
W drodze powrotnej do ojczyzny piekarz z Francji odwiedził również Lwów. Wypiekał chleb dla podopiecznych domu seniora. Mieszka tu w sumie około czterystu osób. Wśród nich są także uchodźcy ze wschodniej Ukrainy.
Прожила в Крыму, в Керчи.
Mieszkałam ponad czterdzieści lat na Krymie w Kerczu, a moim rodzinnym miejscem jest Złoczów w obwodzie charkowskim. W ostatnich latach mieszkałam w Charkowie. Chleb jest podstawą życia. Woda i chleb. Dziękuję, że nas odwiedzacie.
У нас так було прийнято, що хліб.
W naszym kraju przyjęto, że chleb jest najważniejszy i bez chleba nie ma życia. To jest jak dar od Boga. Taki dobry uczynek jest bezcenny. Widzieliście te oczy, gdy rozdawaliśmy ten chleb. Słowa tutaj są zbędne. To mówi samo za siebie. Dziękujemy bardzo.
Francuski piekarz zapewnił, że po krótkim pobycie w domu wróci na Ukrainę, aby dalej dzielić się chlebem. Wspólnie z wolontariuszami Fundacji PolandHelps chcą stworzyć sieć piekarni socjalnych na wschodzie Ukrainy.